Dzień dobry, dzisiaj rozpoczniemy serię Zaawansowany Kosmos w prosty sposób. Przez cztery lata oglądałem filmiki o kosmosie i teraz tą wiedzą chcę się z kimś podzielić, bo w szkole mi się to nie przyda. Aha, jeżeli wam się spodobało, to zostawcie coś po sobie, żebym wiedział, czy mam tworzyć dalej. Dajcie znać, czy podoba wam się lektor, czy nie, pierwsze odcinki będą takimi eksperymentalnymi. Lecimy. Dzisiaj omówimy sobie podstawowe rzeczy o kosmosie, czyli poszczególne definicje, lecz tematem głównym na ten materiał jest Układ Słoneczny. W porządku, więc my, ludzie, oczywiście mieszkamy na Ziemi, ale jak dobrze wiemy, Ziemia to nie jedyna planeta we wszechświecie. Takich planet są miliardy. Skupisko planet krążących wokół wspólnego ośrodka masy, gwiazdy, nazywamy układem planetarnym. Niektórym układom nadaje się nazwy, we większości przypadków są to cyferki typu A Z czterysta trzydzieści dziewięć, bo żeby wymyśleć nazwę dla każdego układu potrzeba by było strasznie dużo pracy. Nasz układ akurat doczekał się nazwy. Nazywamy go Układem Słonecznym, z racji, że jego centrum stanowi gwiazda Żółty Karzeł. W ogóle śmieszne jest, że w kosmosie coś o powierzchni kilku milionów ziem nazywamy karłem, to pomyślcie, jakie są gwiazdy olbrzymy, o nazwie Słońce. Wokół Słońca krążą setki, jak nie tysiące czy dziesiątki tysięcy ciał niebieskich, czyli obiektów kosmicznych. Słońce świeci własnym światłem, gdyż w swoim wnętrzu spala tony wodoru. Słońce i każda inna gwiazda to gaz, oznacza to, że na Słońcu, nawet gdybyśmy dysponowali sprzętem odpornym na takie temperatury, nie moglibyśmy stanąć. Wokół Słońca krąży obecnie osiem planet uznawanych przez NASA, amerykańską i jednocześnie Światową Agencję Kosmiczną. Merkury jest pierwszy. Nie posiada atmosfery, więc jest wystawiony na każdy czynnik zewnętrzny, szkodliwe promieniowanie słoneczne, no i przez to też ma tyle kraterów, czyli dziur po upadkach meteorytów, bo one uderzają w niego w całej okazałości, bo się nie spalają, bo nie ma atmosfery, czyli takiej naturalnej tarczy. Znaczy, ona czasem tam powstaje, ale wiatr słoneczny od razu ją zdemuchuje. Wbrew pozorom, Merkury nie jest najgorętszy, mimo że jest najbliżej Słońca, bo najgorętsza jest Wenus, czyli druga planeta. Mimo że wygląda na całkiem przyjazną i jest nazywaną siostrą bliźniaczką Ziemi, bo jest podobnej wielkości, masy i gęstości, i ma skalistą powierzchnię, tak jak cztery pierwsze planety, to jednak atmosfera wypełniona jest chmurami toksycznego dwutlenku węgla i siarki, co stwarza ekstremalne temperatury rzędu czterystu stopni Celsjusza. Wenus to druga i ostatnia planeta w naszym układzie, zaraz po Merkurym, która nie posiada księżyców, czyli takich naturalnych satelitów, ale nie takich od zasięgu czy internetu, tylko takich kontrolujących pływy morskie czy cykl dnia i nocy.
Trzecią planetą, i jednocześnie naszym domem, jest Ziemia. Ziemia to trzecia skalista planeta Układu Słonecznego. Jej około siedemdziesiąt pięć procent stanowi woda. Ziemia to druga i ostatnia, zaraz po Merkurym, aktywna tektonicznie planeta tego układu planetarnego. Na Ziemi do rozwoju życia wytworzyły się odpowiednie warunki, jesteśmy zresztą w ekosferze, czyli najlepszym miejscu w naszym zakątku galaktyki do rozwoju żywych organizmów. Ziemia posiada jednego naturalnego satelitę i jest nim Księżyc. Piszemy go z dużej litery, bo to jego nazwa. Tak. Mało kreatywna, prawda? Kolejną i ostatnią skalistą planetą, i jednocześnie być może naszym przyszłym domem, jest Mars. Mimo barwy, jest na nim lodowato. Jedynie na równiku jest przyjemne dwadzieścia stopni. Mars jest czerwony przez zawartość żelaza. Na Marsie jest też najwyższa góra w Układzie Słonecznym Olympus Mons, i jest prawie trzy razy wyższa niż Mount Everest. Dwa księżyce Marsa to kolejno Deimos i Phobos. Rok na Marsie trwa około dwa ziemskie lata. Między orbitami Marsa i kolejnej planety mamy pas planetoid. Jest to jedno z trzech skupisk asteroid w Układzie Słonecznym. Zapewne nieraz widzieliście w filmach, jak piloci promów kosmicznych natrafiają na ten pas i muszą manewrować między asteroidami. Cóż, w rzeczywistości są one tak gęsto rozłożone, że możemy nawet przelecieć przez ten pas prosto bez manewrowania. Jowisz to pięciu i pierwsza planeta typu gazowy olbrzym. Oznacza to, że nie staniemy na nim, podobnie jak na Słońcu. Technologia nie pozwala nam sprawdzić, co jest wewnątrz Jowisza, jednak spodziewamy się, że pod tymi wieloma warstwami rozmaitych gazów, podobnie jak w skalnych planetach, mamy jądro zewnętrzne, wewnętrzne i płaszcz. Nie mamy skorupy w tym przypadku. Dzień na Jowiszu trwa siedmiu ziemskich godzin. Jowisz posiada około pięćdziesiąt nazwanych księżyców, a te najbardziej znane to Io z wieloma wulkanami, Europa, pod której lodowym oceanem może istnieć życie, Kallisto i największy księżyc w Układzie Słonecznym Ganimedes. Jowisz jest takim trochę rycerzem, gdyż odpycha asteroidy, często nawet bierze je na siebie, bo nic mu przecież nie zrobią. Brzmi to, jakby Jowisz był osobą, bo w sumie tak jakby był. Wszystkie planety nazywane są po starorzymskich bogach: Merkury, Wenus bogini piękna, Mars, w Grecji Ares, bóg wojny, Jowisz, Zeus, bóg nad bogami, i Saturn, czyli nasza kolejna planeta. Saturn posiada charakterystyczne pierścienie, jednak nie tylko on takie posiada. Jowisz posiada niewielki pierścień z pyłu, poza tym pierścienie mają też lodowe giganty, o których powiemy potem. Saturn ma też około pięćdziesiąt księżyców, a ten najbardziej znany to Rea i Tytan. Saturn też jest gazowym olbrzymem.
Uran to siódma planeta. Mimo że nie jest najdalej Słońca, to jest tam najzimniej. Uran posiada dużo księżyców, niektóre odkryto niedawno. Uran jest gazowym olbrzymem, ale także lodowym. Uran też posiada mniej wyeksponowane pierścienie. Neptun, obecnie ostatnia planeta, zawdzięcza swą nazwę rzymskiemu bogowi mórz, w Grecji zwanego Posejdonem. Neptun jest kilka razy większy od Ziemi. Jego najbardziej znanym księżycem jest Tryton. Neptun podobnie jak Uran posiada w mniejszym stopniu niż Usetene widoczne pierścienie. Do roku dwa tysiące szóstego mieliśmy dziewięć planet, a tą ostatnią był Pluton. Pluton to strasznie mała planeta, niewiele większa od naszego Księżyca. Pluton jest tak mały, że jest podobnej wielkości do swego księżyca Charona, przez co oba ciała krążą wokół wspólnego ośrodka masy. Na Plutonie jest mroźno, a rok tam trwa tyle, że od kiedy odkryto Plutona dawno temu, to raptem raz okrążył Słońce. A czemu Pluton nie jest planetą? Cóż, w takim układzie wszystkie nowo odkryte ciała typu Ceres czy Eris, Haumea czy Makemake musielibyśmy uznać jako planetę, przez co zamiast ośmiu, mielibyśmy z trzydziestu planet. Końcowo nowo odkrywane małe planetki noszą miano planet karłowatych i nie są zaliczane jako planety, mimo że nawet posiadają księżyce, i to kilka. Podsumowanie materiału. Układ Słoneczny liczy osiem planet, cztery skaliste i cztery gazowe. Usadowiony jest na tak zwanym ramieniu Oriona w galaktyce Drogi Mlecznej. Sześć z ośmiu planet posiada księżyce, a nawet kilkanaście. Ziemski księżyc to księżyc. Każda planeta porusza się po wytyczonej orbicie wokół Słońca i wokół własnej osi, dzięki temu mamy rok i dzień oraz noc. Planety i księżyce nie świecą własnym światłem, odbijają światło słoneczne, a gwiazdy świecą, bo spalają pierwiastki, na przykład hel. Asteroida to odłamek skalny, który lata sobie po kosmosie i może w coś uderzyć. Meteor to obiekt, który wszedł w atmosferę ciała niebieskiego, ale nie dotarł do jego powierzchni. Meteoryt to obiekt, który uderzył w Ziemię, ale nie Ziemię jako planetę, tylko Ziemię jako grunt. Dajcie znać, czy wam się spodobało, napiszcie komentarz czy zostawcie lika, bo nie wiem, czy mam robić dalej taki content. Miłego dnia, wieczoru, czy kiedy to oglądacie, do widzenia.